Pokażę Wam, jak w szybki sposób otworzyć e, łupinę e, orzecha kokosowego. Co jest w środku? Kiedy byłam mała, mój tata suszył miąższ z kokosa i sprzedawał. Zawsze cierpliwie czekałam na buła, bo nie każdy kokos ma buła w środku. To moje wspomnienie z dzieciństwa.
Uuu. O.
Oj,
Tak wygląda.
Można jeść. Warto spróbować.